Nie tylko Zamek Królewski, Sukiennice czy krakowskie teatry okazują się być celem wycieczek szkolnych. Jedna z mniej oczywistych destynacji znajduje się tuż za Lasem Wolskim, gdzie z nad okolicznych drzew wyłaniają się tajemnicze konstrukcje. Jest w Krakowie takie miejsce, które jest oknem, oknem na świat i które to okno jest otwarte od dwustu trzydziestu lat, nieprzerwanie. Obserwatorium Astronomiczne Uniwersytetu Jagiellońskiego, po którym oprowadzi nas dzisiaj pani doktor Elżbieta Kulikowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Elżbieto, ogromny talerz, który no, jest z kosmosu chyba troszkę.
Owszem, ten talerz jest tutaj dość dobrze widoczny z ulicy, w sumie najlepiej widoczny z ulicy i myślę, że wiele osób przejeżdżających się zastanawia, cóż to takiego jest, jakie tutaj eksperymenty robimy i czy to jest do kontaktu z satelitami. A to akurat nie. To jest tak zwany radioteleskop, czyli teleskop radiowy, w skrócie mówiąc. I on służy do odbierania sygnałów z kosmosu, sygnałów na falach radiowych, które dla nas są niewidzialne, niesłyszalne, nieodczuwalne. I potrzebujemy właśnie tak wielkich anten, żeby te sygnały dało się wychwycić i zapisać w postaci cyfrowej na komputerze. Przede wszystkim tym sprzętem nie da się zrobić zdjęcia, prawda? Tutaj te dane radiowe są zapisywane w postaci no tak naprawdę zer i jedynek, czy też w formie tabelarycznej, więc trzeba dużo różnego przetwarzania danych, żeby to pokazać w jakiejś formie dla nas bardziej zrozumiałej, na przykład w postaci mapy radiowej tego, co nad nami jest na niebie.
Jaki jest zasięg takiego no, urządzenia science fiction?
No to zależy, prawda, od roku konstrukcji, od wielkości. Ten radioteleskop ma średnicę piętnastu metrów i został zbudowany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, więc ma już swoje lata. Obecnie tutaj mamy plac budowy, trwają prace mające na celu zastąpienie go znacznie bardziej nowoczesną i nieco większą anteną. Więc jeżeli chodzi o zasięg, to trudno jednoznacznie powiedzieć, ale na pewno źródła emisji radiowej z naszej galaktyki są dla niego widzialne. Na przykład pozostałości po wybuchających gwiazdach supernowych, niektóre tak zwane galaktyki aktywne, to są takie te galaktyki z bardzo masywnymi czarnymi dziurami w ich centrach.
Ogromny radioteleskop to pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy po wejściu na teren obserwatorium. W miarę przemieszczania się szybko odkryliśmy, że część budynków budzi zupełnie inne, historyczne skojarzenia.
Ten budynek to jest Fort trzydzieści osiem Skała, należący do tak zwanej twierdzy Kraków. Fort o numerze trzydzieści osiem.
No właśnie, bo my jesteśmy na austriackim forcie.
Tak, i to jest teren, który w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim wojsko przekazało tutaj na potrzeby właśnie uniwersytetu z myślą o zbudowaniu tutaj, a w zasadzie przeniesieniu z ulicy Kopernika dwadzieścia siedem Obserwatorium Astronomicznego.
No właśnie, no bo obserwatorium ma samo w sobie już dwieście trzydzieści lat i od dwustu trzydziestu lat nieprzerwanie patrzy w niebo, ale ta poprzednia siedziba znajdowała się w samym centrum.
Tak, tak.
Mówimy o terenach przy dzisiejszym ogrodzie botanicznym.
Dokładnie tak, dzielnica Wesoła. W ogólności obserwatorium przeniesiono ze względu na postępujące zanieczyszczenie światłem, czyli zaświetlenie nocnego nieba sztucznymi źródłami światła, które jest typowe dla centrum dużego miasta, jakim oczywiście jest Kraków. Nie było widać gwiazd, nie było widać na tym niebie już nic, nie dało się nic nowego odkryć. Stąd właśnie decyzja o przenosinach za Las Wolski, przy czym ciągle jesteśmy na terenie Krakowa, przypominam.
Tak, blisko, blisko granicy Krakowa.
<laughs> Tak, bardzo blisko granicy. Tam na szczycie fortu jest kopuła, w niej się znajduje nasz najlepszy, najnowocześniejszy teleskop o średnicy zwierciadła głównego pięćdziesiąt dwa centymetry. Teleskop w pełni automatyczny, czyli mało kto tak naprawdę tam wchodzi. Ja mam obserwację z niego, a tam w życiu nie byłam w tej kopule, prawda, odkąd jest tam ten teleskop.
Czyli na komputerze możemy sterować i obserwować jak monitoring miejski.
Tak, dokładnie. Dokładnie mamy po prostu serwis, jest portal, trzeba się zalogować, wybrać, co chcemy obserwować, ile zdjęć, z jakim czasem ekspozycji i tak dalej, i tak dalej, kliknąć OK. No i potem rano, gdy się obserwacje zrobią poprawnie, będzie pogoda, to po prostu dostajemy link do ściągnięcia danych.
Wchodząc do obserwatorium mijaliśmy właśnie ogromny radioteleskop piętnastometrowy i to też wygląda na radioteleskop, ale jest dużo mniejszy.
Owszem, to jest radioteleskop nasz najmniejszy, o średnicy tylko trzech metrów, ale bardzo zasłużony, ponieważ jest to tak naprawdę nowoczesny sprzęt, z którego mogą skorzystać wszyscy polscy uczniowie. Poprzez interfejs sieciowy się można do nas zapisać, zgłosić, dostać konto i nie wychodząc ze szkoły pod opieką nauczyciela uczniowie mogą sobie zrobić mapę rozkładu wodoru w naszej galaktyce. Możemy, krótko mówiąc, zbadać naszą galaktykę od środka na falach radiowych, które dla nas są oczywiście niewidoczne, ale ona gdzieś tam na tych właśnie falach świeci i każdy uczeń może sobie coś takiego sam, oczywiście z pomocą nauczyciela albo w grupie, przeprowadzić.
A my przechodzimy teraz do jednej z pięciu kopuł, które tu mamy, w której znajduje się teleskop nowoczesny.
Tak, optyczny. Tutaj w zasadzie nie ma takiego miejsca, gdzie się patrzy przykładając oko, tylko na stałe jest do niego dołączona kamera C C D. I kamera C C D to też brzmi tak bardzo groźnie, ale to jest tak w uproszczeniu bardzo drogi, bardzo czuły, bardzo złożony aparat cyfrowy, którego zadaniem jest wykonywanie zdjęć cyfrowych nieba. Przy czym aparat cyfrowy można kupić za kilka tysięcy, a kamerę C C D od kilkudziesięciu tysięcy też do kilkuset tysięcy złotych. Ten teleskop jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, więc prawda, nie brzmi aż tak bardzo młodo, ale takie sprzęty, jeżeli są oczywiście dobrze konserwowane, tak jak w tym przypadku, one nie starzeją się szybko.
To nie brzmi na młody, prawda?
One są, to są generalnie drogie urządzenia, więc je się spokojnie projektuje na kilkadziesiąt lat nieprzerwanej pracy.
Wiek tego teleskopu budził podziw, ale prawdziwa perła została na końcu. Najstarszy teleskop optyczny znajdujący się w Uniwersyteckim Obserwatorium, skonstruowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku przez firmę Grubb w Dublinie. No i przed nami jawi się ten teleskop zbu-, odrestaurowany przez studentów. Teleskop, który ma sto pięćdziesiąt jeden lat.
Dokładnie tak i to jest, byśmy powiedzieli, w zasadzie jest to już muzealny zabytek, tylko że w pełni sprawny. Dzięki studentom naszym z koła astronomów, którzy przy pomocy naszego warsztatu mechanicznego i tamtejszych specjalistów kilkanaście lat temu w jedne wakacje wyremontowali, pomalowali, dopasowali nowe części, złożyli, prawda, wszystko razem. Więc teleskop jest jak najbardziej działający, a jest z roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego.
Obserwacja nieba to wiele wyzwań, a jednym z nich jest ciągły ruch obrotowy Ziemi. Z pomocą przychodzi tutaj mechanizm, który niektórzy z nas mogą jeszcze pamiętać ze starych, nakręcanych zegarów. A tu teraz działa nam silnik. Silnik, który nie jest ani spalinowy, ani elektryczny, jest silnikiem grawitacyjnym.
Grawitacyjnym. Czyli te obracające się kule, te ciężarki, podobnie jak w zegarze, prawda, z takim opadającym w równym rytmie ciężarkiem pod wpływem grawitacji. Tutaj pod nami jest dość głęboka piwniczka, wnęka i tam właśnie na lince opada stopniowo ciężarek, napędzając właśnie ten sprzęt i pozwalając utrzymać teleskop w takim ruchu, jak się zmienia sfera niebieska, czyli on podąża za gwiazdami w ruchu, prawda, no, Ziemi, prawda, wokół własnej osi.
Czyli uruchamiamy ten silniczek, trwa ruch, trwa ten spadek ciężarka I ten teleskop nam się porusza zgodnie z, jakby z ruchem Ziemi.
Tak. Tak. Zgodnie z ruchem Ziemi. Chodzi o to, że jak mamy jakąś gwiazdę i chcemy, czy galaktykę, coś, co jest na sferze niebieskiej dla nas względnie nieruchome, to żeby ten teleskop dało się do niej przykleić w pewnym sensie, prawda? Bo w przeciwnym przypadku szybko by nam zniknął z pola widzenia, więc to jest takie śledzenie obiektów. To wykonaliśmy.
stupięćdziesięciojednoletnie.
Tak. Napęd grawitacyjny, co brzmi raczej coś rodem z S F bardziej, prawda, ze statku kosmicznego yy, i tak dalej, a tutaj mamy to, jak to wygląda w rzeczywistości i jak wyglądało już ponad sto pięćdziesiąt lat temu.
Obserwatorium Astronomiczne Uniwersytetu Jagiellońskiego to bez wątpienia magiczne miejsce. Miejsce, gdzie przyziemne sprawy przenikają się z problemami nie z tego świata. Na co dzień jest zamknięte dla osób z zewnątrz, jednak regularnie organizowane są tutaj tak zwane wieczory z gwiazdami. Spotkania, podczas których poza zwiedzaniem obiektu można odetchnąć i spojrzeć w niebo.